Dzień dobry Państwu. Jestem nad Zalewem Siedleckim. Bardzo pięknym, dużym zalewem. Można tu wypoczywać. Są przystanie, są miejsca dla rybaków. Jest pięknie. Teraz co prawda pada drobny deszczyk, a nagrywam ten film, być może jest to ostatni. Zobaczymy, jak się potoczy życie dalej, ponieważ widuję osoby, które chodzą w bluzkach w barwach ukraińskimi. Polak reklamuje Ukrainę. Dlaczego? Przecież nie wiemy, dlaczego ta wojna się toczy, a Ukraińcy nie są tacy piękni, jak próbują to mówić. Dla mnie przecież oni wymordowali swoich pobratyńców w szesnastym, siedemnastym wieku. Unitów ścinali toporami z już jakiegoś prawosławnego baciuszki, bo to byli dla nich wrogów. Zapomnieliście o tym? Też nie powiedzieli dla swoich pobratyńców prawosławnych przepraszam. Przecież to jest wszystko karmiczne. Co posiałeś, zbierasz. Wymordowali także i Polaków. No ale było, minęło, nie pisze się w rejestr. Prawda? Chcę opowiedzieć o Podlaskiem Nadburzańskim e, ziołowym, krainę ziołową. Byłem tam, nazywa się Korczyn. Jest to gospodarstwo ekologiczne. Kupił ponad sto hektarów ziemi pewien wykładowca, doktorant z Warszawy. Te gospodarstwo nie wiem ile istnieje, ale warto jechać. Po prostu to jest coś takiego jak folwark, ale ogromny folwark. Samego parkingu jest ponad pięć hektarów. Jeżeli jechać, to szybko z rana lub w jakiś inny codzienny dzień, bo piątek, sobota, niedziela palca tam nie wsadzi. Są dwie restauracje, jedna w stodole, druga w takiej chatce drewnianej. Są Sklepy zielarskie. Są kury, konie, świnie, kaczki, gęsi, owce, kozy. To jest folwark. W stodole, z której jest zrobiona restauracja, na klepisku siedzi się przy... Stoły stoją na klepisku glinianym oczywiście. Ściany są wyłożone sianem, słomą, zapach wspaniały, kury chodzą, gdaczą. Wszystko jest oczywiście pod nadzorem kelnerek, także kura po stole nie chodzi, ale koguty pieją. Dzieci mają radochę, bo są miejsca, gdzie świnie tarzają się w błocie, kozy. Dzieci, którzy nie znali zwierząt na wsi, mogą jechać, zapoznać krowy, przede wszystkim duży wybór ziół. Jest ogród botaniczny. Dla dzieci są huśtawki, zjeżdżalni. Jest wiatrak, coś cudownego. I można zakupić ziół. Niektóre herbatki, nalewki czy zioła widuję już w aptekach z nadrukiem zakątek ziołowy Kryczyn. Także to jest cudowny. Między innymi dlatego nagrywam ten film. Bo tak jak mówiłem, być może jest to ostatni z moich filmów. Zrozumiałem, że pewnych rzeczy na siłę nie wolno robić. Po obejrzeniu pozostałych filmików, które nagrałem dość dużo, oglądalność jest mierna. A mnie chodziło tylko, żeby jednym drugiemu podawali, żeby wracali do harmonii, do zdrowia, do tego. Okazało się inaczej, każdy myśli o sobie. Trudno, takie jest życie, co mam zrobić? Jedynie się jeszcze zastanowić, przemyśleć i zakończyć to. Po co mam się denerwować, że moje nagrywanie ktoś olewa? Właściwie to jest mi obojętnie, tylko współodczuwam ludziom, którzy mogłyby te filmiki pomóc, jeżeli by ktoś z serca, zobacz, może ci pomoże, odsłuchaj, może coś sobie przypomnisz. Przecież mówiłem wyraźnie, że to są narzędzia. Żeby było współodczuwanie, to jeden drugiego by jakoś wspierał i by było. No ale trudno. Jest jak jest. Coś mam zrobić. Płakał na pewno nie będę. Dziękuję bardzo Państwu za wysłuchanie. Do widzenia.